Siemano, w dzisiejszym poradniku chciałbym wam pokazać, w jaki sposób możecie stestować sobie jakąś aplikację bez instalowania jej na komputerze, ani bez VirtualBoxa, ani nic tego typu. Przechodzimy sobie na stronę Neverinstall i musimy sobie wybrać aplikację, którą chcemy zainstalować. No, ja wybiorę w tym przypadku Brave'a. Polecam Brave'a, jeżeli chcecie zainstalować jakąś inną aplikację przez przeglądarkę, znaczy ją pobrać. Wybieramy, klikamy Create i musimy poczekać, aż nam się to po prostu tutaj zainstaluje. Zazwyczaj trwa to max 5 minut, ale oczywiście może być to mniej niż te 5 minut. Ok, jak widać, zainstalowało nam się. Przechodzimy przez te wszystkie kroki. Miałam giga słaby internet, dlatego to jest takie kurwa wolne, ale to u was powinno działać dobrze, jeżeli macie chociaż światłowód. Klikamy Accept, Accept. Jak widać, mamy pełnoprawnego Windowsa z parametrami. Już sprawdzam parametry. Jak widać, mamy tutaj parametry, mamy tutaj AMD-ka. Szczerze, nie mam pojęcia, co to jest za AMD, bo na AMD-kach się nie znam w ogóle, ale mamy też mamy 28 GB RAMu, mamy tu HDD i mamy jakieś GPU, kartę graficzną, także akurat do testowania czegoś będzie to zajebiste. Jeżeli będziecie mieli również takie lagi, to polecam wam zainstalować sobie AnyDeska i przez AnyDeska się z tym połączyć i wtedy lagi znikną oczywiście na AnyDesku. Myślę, że pomogłem niektórym chociaż osobom. To by było na tyle w tym odcinku i papa, kocham was wszystkich.